Czas na kolejną grę. Dobrze nam się idzie, prawda?
No, dzisiaj jest super dzień do grania i do komentarzu. Także
Tak, czu <laughs> czuję, że mimo wszystko komentarz jest lepszy od gier, ale nie mi to oceniać.
pełen profesjonalizm dzisiaj.
Tak.
No, a jeszcze jeden wpierdol i idę spać. <laughs>
<laughs> Po wpierdolu ci się lepiej śpi?
Lepiej mi się śpi. <laughs>
Na, na osiedlu to wiedzą?
No, na szczęście nie.
Okej. Lekarz zalecił wpierdol.
<laughs> Lepsze spanie. Nie łykaj leków. <laughs>
<laughs> Weź wpierdol. <laughs> Moja g.
O, Mojagi.
Moja g.
Miyagi.
Moja, moja g jest śmiesznie.
Ten, co Karate Kita uczył walczyć.
A.
Miyagi. Miyagi.
A, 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 a Ventus to mi się kojarzy z jakimś producentem wentylatorów.
Tylko, tylko nie wiem, czy coś tak pisze. Ventus. Mi się z Ace Venturą kojarzy, nie wiem czemu.
No, no, może.
No patrz, grają tak jak my. Protoss, random.
Gorący dzień? Kup Ventusa.
Dawaj tego. Forgate'a podwójnego czy coś.
Okej, to ma szansę powodzenia.
No, może <laughs> przynajmniej to nam się uda.
Okej. W sumie tak teraz pomyślałem, to było głupie z mojej strony, żeby w ogóle próbować ekspandować, jak tamten miał tylko dwa gate'y.
Ty próbowałeś ekspować?
No.
A.
Dobry pomysł, nie?
<laughs> To good idea. <laughs>
Dobra, teraz gdzie oni mają bazę? Na przykład tutaj chyba mają bazę. Tutaj idę.
Dobra, spoko, to ja pójdę do tego drugiego. Tutaj, tak?
To będzie chyba tutaj, no, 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 tak, tak.
Spoko.
W sumie może jak takie krótkie filmiki będą w tym tygodniu, to ludzie tęsknią i w przyszłym tygodniu będą chcieli bardziej, lepiej, będą mieli większą chęć oglądać.
No, właśnie jeszcze musimy dokończyć frazpc Cupa.
O.
Czy coś, jak tam gracze muszą sobie ustalić jakiś termin.
Na pewno nie ten weekend, z tego słyszałem.
No, bo tam Ogór chyba wyjeżdża, czy ktoś.
No, sezon ogórkowy się zbliża, trzeba iść zbierać.
No tak, gate w połowie, bez gazu. Póki co.
Jeden gaz. Drugi pylon to jest dobra rzecz.
Stawia gaz, pylon. Dwa gazy robi.
Okej.
Czy z jednego już wydobywa, a w drugim też zaraz zacznie wydobywać.
Ten na razie ma jeden gaz.
Czy gramy na dwa tosy też? Też.
No.
Same protosy.
A może jak tutaj się schowam, to... Nie, dobra, nie będę się chował po bazie. Ja brakuje prop jeszcze. Czy jednej. To było dwadzieścia prop na Wargate'a? dwadzieścia, nie?
A nawet nie wiem. Ja lecę na oko.
Tak, chyba dwadzieścia. Fuck.
Mothership Cora robi.
E, będą tutaj stawiać pylona, bo mi zabili probę w tym miejscu mniej więcej.
Okej.
Okay, gate'y. Ja idę do swojego pylona.
Dobra.
Ups. Dobra, zmiana planów. Idę bronić twojego. O nie, nie mogę w tej chwili.
Nie, dobra, spoko. Postawię drugiego.
A teraz kto szybciej wyegzekwuje Forgate'a chyba. Biorąc pod uwagę nasze dzisiejsze osiągnięcia, podejrzewam, że nie będziemy.
No, też mi się zdaje, że będą mieć szybciej. Znaczy, oni wszystkie jednostki mają u nas. Może dojść do jakiegoś do base trade'u czy czegoś. W stylu.
Dobra, to ja po prostu wchodzę do nich.
No, ja też.
Tego zniszczyć.
Dobra.
Dobra, idę od razu do drugiego. Tu już, tu już gate'y nie działają, to jest najważniejsze.
Dobra, to proby zrobię. Idź do niego, ja mu proby wybiję.
Okej.
Przywołał z powrotem. Dobra, u mnie siedzi.
Ogólnie tu zniszczyłem mu Nexusa.
Ogólnie to mi wszystkie proby wybił. Dobra, cofaj się teraz.
Już tam schodzę. Dawaj, ciśniemy go najwyżej. Ryzyk fizyk.
No, nie mogę nic, ja nie mogę nic przywołać w tej chwili.
No.
To było głupie.
Czekaj, czekaj, zajdziesz chyba, nie? Czy nie?
Come on.
Dalej krzywo rzucił. Wbiję do góry.
Nie, przegrane to jest. Ja już nie mogę nic zrobić tak naprawdę. Mam dwie proby, nie mam Nexusa.
A masz jakiś minerał?
sto dwadzieścia pięć.
A, dobra. To bez sensu.
No.
<laughs>
G G.
G G, super dzisiaj trzy gry.
Jop. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs>
Po, poziom, poziom był dzisiaj masakryczny. Aż sam jestem w szoku. Czy można tak grać? <laughs>
Tak. Ja, ja też nie podejrzewam, ja też myślę, że zeszliśmy na samo dno szamba, jakim jest nasz skill.
No.
Eee, no ale on...
Nie no, za tydzień będzie lepiej, bo gorzej już chyba być nie może.
Za, za, za tydzień może zrobimy to o rozsądnej porze, ten, to nagrywanie.
No.
Dobra, w każdym razie dzięki wielkie za ten tydzień. Eee, przepraszamy, że nie udało mi się wygrać. Bywa. Innym razem, innym, za pierwszym razem bodajże wygraliśmy wszystko. Więc jest, jest, jest jakiś balans.
Będzie lepiej.
Myślę, że nawet jesteśmy...
Także myślę, że wiesz, że coś tam trzeba będzie poćwiczyć i może coś ogarniemy.
Tak. No tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Ja jestem Dans, na razie.
Cześć.